Skoro tak dobrze idzie Chojniczance, czy nie pomyśleć perspektywicznie o budowie nowego stadionu? Taki pomysł rzuciła kiedyś pani przewodnicząca w kuluarach komisji, czy perspektywicznie, a nie mówię, że w tym roku czy za rok, nie zrobić tego, o czym się mówiło kiedyś dawniej, a ten stadion zostawić jako stadion lekkoatletyczny, ponieważ inwestujemy w coś, co i tak, no, coś znowu sobie coś wymyślą na górze i nie będzie spełniało wymogów.
Stadionu. Że za rok. I dla młodzieży i dzieci.
Może jako sztandarową inwestycję w tych naszych inwestycjach pomyśleć, żeby do punktu wyjściowego, do nowego stadionu przy Czarnej Drodze, przecież spytać się, Termalica w tej chwili robiła swój stadion na 4600 miejsc, a więc nie chodzi o jakiegoś giganta, bo na to przecież nie mamy pieniędzy i po co, ale może pomyśleć perspektywicznie i zorientować się, jaki to byłby koszt, jak przyjdzie nam znowu ładować pieniądze w ten nasz stadion, tą podgrzewaną murawę.
Który ciągle będzie mały, tak.
A nikt nie wie, jak się potoczą wyniki, to jest sport nieprzewidywalny, no. Ale mówię, czy nie pomyślę, żeby w przyszłości, niech się martwią na kolejną kadencję, przyszły burmistrz, przyszli radni, ale czy by nie pomyśleć, żeby zrobić w tym momencie, bo jeżeli będzie ta szansa, czego życzę Chojniczance z całego serca, ta szansa, że będziemy, to ja sobie nie wyobrażam, jak przyjadą sympatycy drużyn Ekstraligi, którzy no, są w stanie, mówię o kibicach, wojny i się nie skończy na 5000 kary za ten plakat przeciwko wtedy przyszłej kanclerz Merkel, 5000, ale mówię, no wtedy będziemy mieli wyłączone miasto Chojnice z bezpieczeństwa, chyba o to nam chodzi, a więc nie wiem, czy nie pomyśleć, żeby ten stadion budować gdzieś tam oczywiście przy Czarnej Drodze.
Dziękuję bardzo. Właśnie ja cały czas o tym mówiłam, że musimy chyba jako miasto zaplanować budowę stadionu poza miastem, przynajmniej gdzieś na rogatkach, załóżmy tak. Ten stadion jest mały, jest piękny, ale tu są szkoły wkoło i on by nie był zmarnowany, proszę Państwa. Ten stadion by był naprawdę wykorzystywany od początku do końca. Ale perspektywicznie naprawdę należałoby pomyśleć o budowie stadionu piłkarskiego z zapleczem treningowym na rogatkach, gdzieś na rogatkach miasta, bo w tej chwili nie wiem, czy Czarna Droga chyba już nie będzie aktualna, bo tam ktoś, ja nie wiem, czy to kupić chce na jakąś firmę, czy coś, nie, tak głęboko nie wchodziłam, ale to by było już nieaktualne.
Bo nie ma chyba tam już terenów, tak?
W związku z tym, no na pewno są grunty gdzieś, gdzie można by było przyłącza i wszystko i pozwala. Czy proszę Państwa, czy uważacie, że nie powinniśmy właśnie, my jako Komisja Kultury i Sportu, dać taki wniosek, żeby perspektywicznie pomyśleć o budowie nowego stadionu piłkarskiego z zapleczem treningowym na rogatkach miasta?
Jak Państwo uważacie? Bo to by było czas pomyśleć ziemię, poszukać, plany. No to jest długoterminowa sprawa, ale im wcześniej zaczniemy, tym może prędzej się zrealizuje. Proszę bardzo, Pani Marzena.
No tak, Pani Mario, zastanawiam się właśnie nad całą tą sytuacją, bo to już są czasy zamierzchłe, kiedy była dyskusja na temat posadowienia tego głównego stadionu. Niestety, no, pan burmistrz wybrał opcję stadionu, który...
Przepraszam, tu muszę Pani przerwać.
Nie, proszę nie przepraszać.
To nie jest pan burmistrz, tylko byśmy nie dostali pieniędzy na nowe i musiało być tu ulokowane. Pani nie była.
Pani Mario, przepraszam najmocniej, ale proszę mi pozwolić dokończyć myśl. Uważam, że to są po prostu pewne błędy w podejmowaniu decyzji. Rzeczywiście wspaniała kariera Chojniczanki, perspektywa ekstraklasy, jak najbardziej mecze, które koncentrują wielu kibiców. No i to była właśnie ta szansa na rozwój tego sportu na rogatkach, jak to pani ujęła, miasta. Nie wiem, dlaczego wpakowaliśmy się właśnie w takie koszty niesamowite, gdzie teren bagienny powoduje po prostu nagromadzenie tych kosztów, bo nawet zwykła murawa, nie mówiąc o podgrzewanej, potrzebuje jakiegoś takiego szczególnego zaopiekowania się, żeby ta murawa w ogóle nadawała się do gry w piłkę nożną.
Musieliśmy.
No i dlaczego my teraz radni, kiedy ktoś za nas już kiedyś podjął błędne decyzje, mamy postulować o nowe sprawy? Ja czuję się oburzona, bo nie ma odpowiedzialności za błędne decyzje, bo nie ma w ogóle jakiejś takiej racjonalnej polityki dotyczącej rozwoju sportu w mieście Chojnice. I tylko kładziemy olbrzymie kwoty, po prostu olbrzymie kwoty na sport zawodowy, który w tym momencie sprawia jedynie wielką frajdę kibicom, A sport amatorski dzieci gdzie? Powraca przecież elementarne pytanie. Teraz będziemy budować... No dobra, fajnie, fajny pomysł pani Mario. Zostawmy ten stadion dzieciom, młodzieży. Jestem za, jak najbardziej. Ale kurczę blade, dlaczego takimi dziwnymi zakosami idzie ta cała polityka sportowa? Dlaczego podejmowane są decyzje tak naprawdę no poza Radą Miejską, które doprowadziły do takiej sytuacji? No, sorry, jeszcze wrócę do tematu Zamieścia i Jasnyka. Tam podobno, zdaniem pana burmistrza, nie mamy szansy na obwodnicę zachodnią, bo tereny są bagienne. Tak, bo to przedroży wszelkiego rodzaju koszty budowy tej obwodnicy. A tutaj mamy stadion, który jednak, na który ponosiliśmy te koszty cały czas. Co jest grane? Nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem tej polityki wobec mieszkańców. Nie ma konsultacji, nie pyta się ludzi o zdanie, stawia się ich przed faktami dokonanymi. No a teraz my będziemy podejmować decyzję o budowie nowego stadionu.
Proszę panią, nie wiem, czy pani jest za, czy przeciw, bo powiem pani szczerze, pani widzi sport tylko tu kibice, co przychodzą, tę piłkę nożną i że tutaj grają.
Hurra, jestem za, jestem za, jak najbardziej. Oczywiście.
Pani nie widzi tego, że w Polsacie Sport są reklamy Chojnic, łącznie są całe pokazywane mecze, że w TV1, w gazecie TV1, TVP1 są wszystkie tabele, jest o Chojnicach, o wszystkim. Pani uważa, że sport to tylko tu się gra. Nie, proszę panią, to jest reklama naszego małego miasta, ale jakże sprawnego, że nawet w sporcie jesteśmy w tej chwili liderem. I wszyscy to widzą, widzi cała Polska. No niestety, państwo widzicie tylko ten mały, że tu, że teraz, że było bagienne, ale murawa jest piękna, lepsza niż na Stadionie Narodowym, który widzieliśmy ostatnio, jak się wyrywała kawałkami przy meczu Polski ostatnio, murawa się wyrywała. U nas tego nie ma, u nas jest piękna murawa, dało się wszystko uchwycić i niechby ten piękny stadion już doprowadzony do cudownej użyteczności został dla młodzieży. To by było coś wspaniałego. A my byśmy budowali może rok, 2, 3, 4 lata łącznie z Polsatem, bo będą możliwości środków innych, łącznie z innymi firmami, z Totolotkiem, budować nowy stadion. Tylko o to chodzi. Pan Drebek pierwszy prosił.
Jerzego.
Nie, poczekaj, dobra. Pani Przewodnicząca i tu koleżanko, Czy pani brała udział w tych dyskusjach, które były w 98, 99 na temat remontu i budowy stadionu? Brała pani udział w tych dyskusjach, co były otwarte, były w tym?
Co ma na celu to pańskie pytanie?
Dobra, no teraz, bo jak pani nie brała tego udziału w tym, to niech pani tego nie mówi, że to burmistrz, bo to przyszli kibice i na burmistrzu wymogli to, że to tradycja i musi być w mieście.
No słucham dalej.
Był
Tak, no niestety.
Tak było.
Tak było i teraz nie wieszajmy wszystkich
I to koledzy nauczyciele. Nie chciałam tego powiedzieć.
Biedny pan burmistrz uległ kibicom.
psów na tym.
Super.
Uległ kibicom.
Fantastycznie.
No
No.
Ja w tej sprawie
i dlatego.
Proszę, pan Skiba.
właśnie
I nikt więcej inny nie miał zdania w tym temacie, tak.
nie chcę, Pani Marzeno, ja mam teraz głos.
No.
Chciałbym Pani tu powiedzieć, że w tym wypadku błędnych decyzji nie ma Pani racji. Bo właśnie to, co mówił tutaj kolega, burmistrz i zarząd miasta w tamtym czasie, chyba z 10 spotkań tutaj by się odbyło w ratuszu z mieszkańcami, z działaczami społecznymi, z nauczycielami, ze sportowcami i Jurek był wtedy też w zarządzie miasta, ja byłem i te spotkania były bardzo burzliwe. Chcieliśmy stadion budować przy Czarnej
Peryferia. Tak.
Drodze. Ziemia wtedy była możliwa do kupienia i nie było na to społecznej zgody. Stadion miał zostać tutaj.
Tu i tylko tu.
A wie pani dlaczego? Bo mieszkańcy, ci, którzy nie chcieli, żeby tam był budowany obiekt sportowy, bali się, że tutaj, gdzie jest ten stadion, powstaną markety, butiki i różne, jakaś wielka hala targowa.
Tak.
I częściowo może zamiast stadionu, gdyby tam powstał nowy obiekt.
Na stadionie Chojniczanki? Żartujecie.
Tak.
Ja uczestniczyłem w wszystkich tych spotkaniach i na jednym mało co nie zostałem pobity. No ale to...
A na jednym ja rzucam krzesłem.
Tak. I to mieszkańcy właśnie, między innymi sportowcy, nauczyciele, i tutaj ja ich popieram, bo gdzie oni by chodzili z tą dziatwą, z tych tutaj pobliskich szkół, gdyby to tu zostało zlikwidowane?
No a co? Sportowcy. Tak. Z tych szkół jedynka, dwójka.
Ależ panie Józku kochany, ja też jestem całym sercem za tym. No kurczę blade, no.
Ale mówi pani, że błędne decyzje. Myśmy chcieli podjąć te błędne decyzje, tylko nam po prostu nie pozwolono. I tutaj pani się myli.
Znaczy, przepraszam, nie chcieliście podejmować błędnych, myślę.
Błędnych decyzji, tylko dobrą.
<laughs> Nie, nie mów, tylko słuszne.
Myśmy chcieli podjąć te błędne decyzje, o których pani mówi, że były błędne.
Dobrze.
Że żeśmy nie podjęli.
Nie, pani mówi o czym?
Myśmy chcieli je podjąć. Tylko nam nie pozwolono.
Chcieliście podjąć słuszne decyzje. Tak myślę, że o to chodzi, prawda?
No według pani to były błędne, że myśmy tej decyzji nie podjęli.
Nie, błędne były, że tu
I
No.
Ja dobrze zrozumiałam.
nie dam tutaj sobie powiedzieć i absolutnie się z panią nie zgadzam w żadnym pani słowie, bo pani nie była w tym czasie no, w temacie.
No ale jestem teraz.
Była pani za młoda po prostu.
Dzięki <laughs> Józku serdeczne.
No.
Ale po prostu no widzimy, jakie mamy konsekwencje tamtych decyzji. No.
No ale to nie były nasze decyzje.
O Boże, no.
Były wielkie konsultacje społeczne. Duża sala była za mała. Do tego stopnia,
To Jurek może niestety potwierdzi. Niestety może potwierdzi.
Jurek, pamiętasz, jak chcieli nam...
Było zebranie w sali obrad, pamiętam.
No.
No było zebranie. Mario, ale przepraszam, no już nie wchodźmy w to. No, są błędne decyzje, są konsekwencje. Jest fajny pomysł, rzeczywiście, jeżeli stać miasto na...
No, teraz ja się czuję, wiesz co, jak z ręką w nocniku. Ten fajny pomysł raptem, bo ty tak, tak wiatr wieje, to tak, tak, tak.
Kochana Mario!
No jak można tak?
Ale co, jak ty możesz? Nie, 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 przepraszam.
Teraz dobry pomysł.
Co to znaczy?
Nie, no ja się czuję, wiesz...
Ja, zauważ, od początku, kiedykolwiek występowałam publicznie, wołałam o to, że sport amatorski dzieci i młodzieży powinien być na pierwszym miejscu. Na litość boską. No nie zarzucisz mi niekonsekwencji.
Ale co my mówimy o sporcie amatorskim w tej chwili? Jak mówimy,
Przepraszam, jeżeli chcesz udostępnić ten stadion dzieciom i młodzieży, no to to jest sport amatorski, nie?
no chcę.
Na litość boską.
Ale wtedy on będzie utrzymywany i oni będą mieli inne pieniądze.
Zmodernizujemy kontra pierwszej ligi.
Cicho bądź.
Matko, dążmy do tego. Przecież to jest priorytet dla miasta, a nie klub, który pożera olbrzymie pieniądze zawodowy.
Co ja myślę? Ja nie myślę?
No.
No i dlatego trzeba, bo czy panowie radni, więc czy robimy jakiś wniosek, czy ręce wam opadły?
Na tamtą stronę wysunąć. Już
Nie, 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 nie. Mogę?
Robimy, oczywiście, że robimy.
Mogę?
Tak, proszę Józef.
Józku, działaj.
Pani Przewodnicząca, jestem, gdybym miał trzy ręce, też bym je podniósł. Jestem za tym. Tylko tu chyba to pani mówiła, że droga do tego jest bardzo daleka.
Tak,
Więc musimy zawnioskować nie tylko o to, żeby to powstało. Mamy tutaj taki fajny wydział z dyrektorem Kamińskim.
tak. Tak jest.
Już powinien działać, szukać pieniędzy.
I szukać pieniędzy.
Mamy wydział z... no,
Budowlano-inwestycyjny.
nie, ten obok, z Marczewskim.
Nie.
Już powinien szukać miejsca, gdzie to powinno
Szukać gruntu. Tak.
Tak jest.
się odbyć.
Jak najbardziej.
I różne zgody, pozwolenia. To powinno już się dziać, ale nasz wniosek, aby takie coś powstało w Chojnicach, uważam jak najbardziej zasadny i to od wczoraj.
Dokumentacja.
Ale musimy go sformułować,
Ja od wczoraj i od dzisiaj jestem za.
słuchajcie, musimy go sformułować w taki sposób, że jakby pokazać drogę, może my musimy pokazać drogę, że Wydział Gospodarki Gruntami poszuka terenu.
Należy przymierzać się do budowy takiego obiektu.
Tak.
Brawo, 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 jestem za.
Należy przymierzać się do budowy obiektu, to znaczy stadionu piłkarskiego z zapleczem treningowym na obrzeżach miasta poprzez znalezienie gruntu przez Wydział Inwestycyjny i dwa, znalezienie pieniędzy przez Wydział, jak to się nazywa, nie wiem,
Treningowym i socjalnym. A ja tam też nie.
Programów Rozwojowych.
O.
Może tak być?
Jak najbardziej.
Tak? Bogdan? Kto jest za? Będziesz wiedziała, co napisać, a jak nie, to ci będę podpowiadać. I tak nie. Dziękuję bardzo, jednogłośnie za.